Mam wrażenie, że często zdarza mi się wspominać w materiałach o modzie na kontynuacje, remake'i czy remastery. Czy chcemy, czy nie, taka moda istnieje. Świat filmu czy seriali wciąż mocno tego doświadcza. Dziś prezentujemy Wam krótkie zestawienie filmów, które doczekają się kontynuacji, o których mogliście nie słyszeć. Zapraszam do oglądania. Gladiator 2. Tak, moi drodzy, zaczynamy z grubej rury. Jeden z klasyków kina, który chyba każdy oglądał, doczeka się kontynuacji. I już pewnie w waszych głowach rodzi się pytanie, jak to możliwe? Czy duet Russella Crowe'a i Joaquina Phoenixa powróci? Trudno byłoby ich przywrócić, zwłaszcza że oboje giną na końcu filmu. Ups, spoiler. Nie no, nie oszukujmy się, to żaden spoiler, a jeśli ktoś faktycznie nie widział Gladiatora, to sugeruję wyjść z piwnicy Patryka Vegi i nadrobić ten klasyk. O co tu w ogóle chodzi? Film jest oficjalnie potwierdzony i producenci podali informację, że akcja filmu będzie się toczyć 25 lat po wydarzeniach z pierwszej części. Z nieoficjalnych źródeł wynika, że fabuła ma skupiać się na losach dorosłego już Lucjusza, czyli syna Lucili i bratanka Kommodusa. Jak ten temat zostanie ugryziony, nie mam pojęcia. Nie ma też dokładnych informacji na temat zarysu fabuły, jednak wyciekły pewne elementy, które mogą budzić ciekawość lub nawet mały niepokój. Jedną z tych informacji jest to, że reżyser Ridley Scott poważnie rozważa przywrócenie Maximusa, czyli głównego bohatera, do życia. Podobno ma już nawet na to pomysł. Tak, moi drodzy, nie przesłyszeliście się, są takie plany, aby całą piękną historię z pierwszej części rozerwać na drobne kawałeczki. Zdeptać to wszystko, napluć na to, olać fanów, olać piękną historię i zrobić coś zupełnie niepotrzebnego i nowego. Co mogę więcej powiedzieć? Najlepiej chyba skwitował to jeden z producentów słowami: to jest coś, czego nie ruszylibyśmy, jeżeli nie bylibyśmy pewni, że to dobry pomysł. Aha. Space Jam, albo jak to woli Kosmiczny Mecz 2. Trudno nazwać to kontynuacją, zważywszy na to, że historia jest zupełnie inna. No i zamiast Michaela Jordana pojawia się obecna supergwiazda NBA, czyli LeBron James. Naprawdę nie silmy się na porównania, kto jest graczem wszechczasów, Jordan czy James. Grają w zupełnie innych warunkach i są zupełnie innymi typami zawodnika. Poza tym wiadomo, że Jordan jest better. Tak czy inaczej, Królik Bugs i ekipa Looney Tunes powraca z naczelnym koszykarzem ostatniej dekady. Choć wydaje mi się, że trudno będzie odnaleźć podobne emocje, które towarzyszyły nam podczas pierwszej odsłony, to i tak mam dziwne, pozytywne przeczucia. LeBron James pasuje do tej roli. Posiada skilla i przede wszystkim charyzmę, co powinno pomóc mu w odnalezieniu się na komediowo-familijnym ekranie.
Wydaje mi się zdecydowanie bardziej przystępny niż Michael Jordan. W samej produkcji nie zabraknie również innych grajków z ligi NBA, takich jak Klay Thompson, Anthony Davis, Damian Lillard czy też Chris Paul. Dla fanów koszykówki może być to nie lada gratka, a i ogólnie film zdaje się być naszpikowany nostalgicznymi elementami. Premiera ma się odbyć 14 lipca 2021 roku. Wybierzecie się do kin? Bo powiem szczerze, że ja jestem ciekaw. Nie oddychaj 2. Wydane na świat dzieło autorstwa pana Alvareza w 2016 roku również doczeka się kontynuacji. Pierwsza odsłona była świetna i nie nazwałbym tego filmu horrorem, a bardziej kameralnym thrillerem, który w swojej prostocie genialnie się odnalazł. Krótki, ale za to bardzo intensywny spektakl, godny polecenia każdemu. Nie ma się co doszukiwać wielkiego przeboju fabularnego w tym tytule, bo nie o to tutaj chodzi. To klimat i wykonanie robią tutaj największą robotę. Czy powstanie drugiej odsłony jest absurdalne? No niekoniecznie. Czy potrzebne? Również niekoniecznie. Przy tej produkcji nie będę się silił na spoilery, bo nie jest to tytuł tak znany jak poprzednio wymienione, a uważam, że jest mimo wszystko warty obejrzenia. Druga odsłona daje nadzieję, ale budzi również niepokój, ponieważ za kamerą stanie facet, który wprawdzie jest współautorem scenariusza pierwszej części, to jednak w przypadku drugiej będzie to jego reżyserski debiut. No, a z tymi debiutami różnie bywa, mimo wszystko trzymam kciuki. Odtwórca głównej roli Stephen Lang powraca do swojej postaci, co jest naprawdę mega dużym plusem. Świetnie zagrał niewidomego weterana, który naprawdę, uwierzcie mi, kradnie show, jest niesamowity w tym filmie. Ciekawostką jest również to, że aktor twierdzi, iż nigdy nie słyszał tak dobrego pomysłu na sequel. Miejmy nadzieję, że faktycznie kontynuacja okaże się sukcesem. Tego typu sequeli, które są aktualnie w planach, bądź też już nawet w produkcji, jest oczywiście więcej. Chciałbym jednak poznać najpierw waszą opinię na temat tego, czy faktycznie chcielibyście poznać kolejne tytuły, które doczekają się kontynuacji. Dajcie znać w komentarzach, bardzo was o to proszę. Wiem, że Avatar 2 również powstaje, ale delikatnie mówiąc nie jestem fanem tego filmu. Myślę, że jest możliwy materiał na naszym kanale skupiający się właśnie na Awatarze i dwa zupełnie inne spojrzenia na tę produkcję. Tymczasem dzięki za oglądanie i prośba do Was. Spamujcie profesora Ruma, aby zrealizował kolejny film o Doomie. Facet potrzebuje motywacji, a każdy z Was pewnie chciałby ten film obejrzeć. Ja zresztą też. To tyle. Dzięki. Miłego dnia. Na razie. Hej!